Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj u mnie jak na zamówienie troszkę jest łagodniejsza pogoda, także fajnie, cieszę się, bo chociaż kocham lato, kocham gorąco, upały, słońce i to wszystko, co jest z tym związane, to jednak już od ponad chyba 2 tygodni dzień w dzień powyżej 30 stopni, tak do 35. No, muszę przyznać, że to daje w kość, także dzisiaj taka miła, fajna odmiana. U mnie jest teraz po 10 godzinie. Ja właśnie wróciłam do domciu. Byłam w Biedronce na takich szybkich zakupach, to od razu Wam pokażę, bo wzięłam sobie dzisiaj sałatę taką ona jest bez doniczki, ale można ją po prostu posadzić i ja właśnie mam zamiar to zaraz zrobić, bo u mnie w tym roku jakoś te sałaty, nie wiem, co im nie pasowało, ale jakoś dziwnie wyrastały, jakieś takie wysokie i niezbyt dobre. Mam taki miks młodych listków, które już mi wyrosły, ja już ich posiałam chyba, ja wiem, ze 3 tygodnie temu. No i to później Wam pokażę tam na ogrodzie, one sobie fajnie rosną, ale jeszcze się nie nadają chyba do jedzenia. Natomiast wzięłam sobie taką dzisiaj sałatę, jakąś XXL, bez pestycydów. Nigdy jej nie kupowałam w Biedronce, ja w ogóle rzadko robię zakupy w Biedronce. No, ale później wyjdę sobie na ogród i ją posadzę. Mam również bananki, mam również winogronka, bo wiadomo, to wszystko musi być. Wzięłam dwa chleby. One sobie pójdą do zamrażary, będą tak awaryjnie. Wzięłam dzisiaj, wiecie co, te perfumy do tkanin. Ostatnio słyszałam o nich dużo dobrego. Także zobaczymy. Akurat mam pranie na tapecie, więc no, zaraz nastawię i zobaczę, czy rzeczywiście będzie taki zapach fajny. Dzisiaj mi się też miałam na w aplikacji biedronkowej, o, że ten olej słonecznikowy, on mi wyszedł po 4 zł za sztukę, także fajna cena. Ja przeważnie kupuję olej rzepakowy, ale no tak ze względu na cenę po prostu wzięłam ten ketchup, który ja zawsze kupuję w Biedronce. Uwielbiam ten Madero. On jest już teraz po 4,50, cały czas był po 3 zł, no ale wszystko idzie w górę. Wzięłam również dwie paczuszki sezamek. Moje dzieciaki mają taką fazę ostatnio. A tu jeszcze, słuchajcie, ponieważ u nas przy Biedronce jest Pepco, to sobie wstąpiłam od razu do Pepco, bo klamerki u mnie po prostu idą jak woda, a przez to, że chyba cały czas wiszą tam, ta suszarka po prostu stoi w ogrodzie i na tym słońcu, wiecie, i ja nieraz tak ścisnę tą klamerkę, a ona trzask, na wszystkie strony się rozpada. I wzięłam też takie coś do zlewozmywaka, takie o, żeby tutaj mi te wszystkie paprochy nie wpadały tam do rury. Zobaczę, jak to się będzie sprawowało. Bo wiecie, u nas teraz, zwłaszcza jak zaczęłam, od wczoraj wróciła moja wyciskara, o, stoi na swoje miejsce, już wiecie, koniec sierpnia, stwierdziłam, wracamy pomału do soków. No i jak ja to wszystko tam myję, chociaż sobie podkładam, wiecie, sitko, podkładam sobie miskę jeszcze, żeby mi to tak wszystko nie leciało tam do tych rur, bo w tamtym roku było tak zatkane, że Tomek musiał tu wszystko rozkręcać, to czyścić, bo po prostu wszystkie te resztki z wyciskarki tam wszystko zatkały, totalnie. No, więc teraz już tak działam, ale sobie pomyślałam, że spróbuję. Taki wynalazek kosztuje 5 zł, także zobaczę, czy to się u mnie w ogóle sprawdzi. To jest silikonowe, takie mięciutkie. Dobra, składam tutaj to wszystko. Bierzemy się za ten dzień. Także witam Was jeszcze raz w nowym filmie. Fajnie, że zajrzeliście tutaj do mnie. Oglądajcie dalej i życzę Wam fajnego dnia. Biorę się teraz za posadzenie tej sałaty. Tutaj mam, słuchajcie, doniczkę, w której też kiedyś była sałata. Ona tu zarosła jakimiś dziwnymi rzeczami, więc zaraz to zrobię tak, jak ma być i posadzę sobie tutaj tą sałatę. O, a tutaj mam już taki wyrośnięty miks listków. Myślę, że one już są ok i można ich tak będzie zacząć sobie skubać i do jakichś tam sałatek dorzucać. Nie wiem, jakie tutaj są gatunki, bo się tak aż na tym nie znam, ale na pewno coś fajnego do jedzenia.
Otwieram właśnie pralkę. Sprawdzę zaraz, czy jest zapach po tych perfumach. Ale powiem Wam, że w łazience fajnie czuć ten zapach. I no, rzeczywiście, jak wyciągam pranie, to pachnie ładnie. Ale wiecie co, no jeszcze muszę to sprawdzić, bo jak to będzie później, bo to wszystko zawsze fajnie pachnie, jak się wyciąga z pralki, jak jest mokre, a potem się okazuje, że jak to wyschnie, to już tak no średnio. Także zobaczymy. Na razie pachnie ładnie i w ogóle tak w łazience jest fajny zapach. Nie wiem, czy to się tak rozeszło z tego prania, czy jak. No ale w każdym razie idę to pozawieszać. Jak już jestem na ogrodzie, to jeszcze sobie od razu powyciągam parę marchewek, może jakiegoś buraczka, jabłko, tak żeby było na później na sok.
Takie moje zbiory ogrodowe na sok. Także będzie dzisiaj coś pysznego i zdrowego. Biorę się teraz za przygotowanie soku. Mam wyciskarę, mam moje warzywka i owocki. To będzie sok z marchewki, z jabłek i z buraka. Może jeszcze dodam do niego seler naciowy, zobaczę. Wczoraj robiłam jeszcze właśnie z selerem naciowym, a dzisiaj po prostu może zrobię tylko taką wersję jabłko, marchewka i burak. Dobra, to kroję to wszystko. Podłoga w pokoju schnie, tak jak przed chwilą widzieliście, umyta, bo była strasznie zaciapana. Moje dzieciaki się tutaj często bawią w jakieś tam szkoły i różne rzeczy, przynoszą tutaj zabawki, bawią się na podłodze. No i później to wygląda tak, jak wygląda. No ale nic, tak to jest. Okej, dobra, kroję i robię sok.
Soczek gotowy, samo dobro, słuchajcie, marchewka, jabłka i buraki, wszystko przyniosłam sobie z ogrodu, także świetna sprawa. No, także jeżeli też coś jecie lub pijecie, to smacznego Wam również życzę. Reszta tego soczku pójdzie sobie do lodówy i jak moje towarzystwo wróci do domu, zarówno młodsze, jak i starsze, to też dostaną po swojej porcji. Wiem, że taki sok jest najlepszy, słuchajcie, tak zaraz po wyciśnięciu, więc ja teraz jestem tutaj uprzywilejowana, że tak powiem. Natomiast no, chciałam dzisiaj zrobić go trochę wcześniej i umyć już tą wyciskarę, bo to jest fajna część picia soku, ale teraz jeszcze zostaje o właśnie ta część, słuchajcie, którą trzeba wymyć z wszystkich tych paprochów, resztek po warzywach i tak dalej. No ale coś za coś, no nie? Dobra, to idę mój soczek sobie wypić i biorę się za ogarnięcie tutaj tego tematu.
Witam Was już kolejnego dnia. U nas w nocy przeszła ulewa kolejna, po południu też była taka konkretna zlewa. Także wszystko jest mokre totalnie, ale jest porządnie podlane. Zobaczcie tutaj wszystkie nasze sprzęty <laughs> ogrodowe, mokrusieńko, nasypane jakichś liści i wszystkiego, bo naprawdę było grubo. A ja sobie przyniosłam mojego kwiatuszka z domu, bo w czasie tych remontów to no, poprzynosiłam sobie do domu trochę pająków po prostu. Także muszę go tutaj zaraz wyczyścić. Może mi się uda postawić. Ok. Muszę go wyczyścić, bo jest tutaj jakiś pasażer na gapę. No i wziąć z powrotem do domu. Kwiatuszek przyniesiony z ogrodu, od razu go przesadziłam tutaj do takiej większej doniczki, bo z tamtej malutkiej on mi po prostu wypadł, także <laughs> szkoda mi go było, ale pozbyłam się pająka, także zabieram go też zaraz stąd, ponieważ słuchajcie, tutaj jak widzicie pokój pustoszeje. Pozabierałam wszystko, przebieram właśnie jeszcze pościel. Pusta półka, tutaj też wszystko ściągam z tego segmentu, bo słuchajcie, już w najbliższym czasie będzie się tutaj działo, także zniknie ten paskudny zielony kolor, którego ja nie znosiłam od początku, ale szczerze mówiąc to nie był mój wybór.
I no, tutaj będą wszystko będzie się działo pod oknami, tak jak widzicie tutaj pod parapetem. Także wszystko będzie tarte. Co tam jeszcze będzie robione? Czekajcie, szpachlowane. O, to okno również tutaj pod tym oknem. No i w ogóle ta ściana będzie cała szpachlowana, tarta. Także będzie się tutaj działo, wszystko będzie teraz białe, bo tak sobie postanowiliśmy, że będą tutaj białe ściany. Zniknie również, słuchajcie, siatka z naszej balustrady, bo ona była założona po to, że no żeby dzieci były bezpieczne w domu po prostu. Także tą siatkę już ściągamy, bo dzieci są już na tyle duże, że rozumieją, o co w tym wszystkim chodzi, co wolno, czego nie wolno, więc możemy już się jej pozbyć, bo to też jest, szczerze mówiąc, siedlisko kurzu. No i oczywiście tutaj będzie wszystko też malowane, bo te ściany, ten sufit to już no, wymaga, co tutaj dużo mówić, nie ma co czarować, widać, że nie jest zbyt czysto. Dobra, więc no tak to będzie wyglądało. Ja się pozbyłam stąd wszystkich rzeczy, więc teraz poprzenosiłam do salonu. Tam sobie jakoś gdzieś poustawiam wszystko, poupycham w kąty, no i będzie gotowe. I tak to wszystko właśnie u mnie wygląda. Jak widzicie, tutaj w salonie już za mną cała menażeria się pojawiła. Będę to zaraz gdzieś tutaj upychać, ustawiać w tej części domu, bo tamta część będzie oddzielona, bo to będzie zarówno nasza sypialnia robiona, jak i schody, cała ta klatka schodowa, no i hol tam na dole, wiatrołap. Także będzie grubo, będzie grubo, słuchajcie, ale to już pewnie w nowym vlogu jakieś tam szczegóły się pojawią, bo nie wiem, ile czasu z tym wszystkim zejdzie. Oczywiście będziemy to wszystko robić sami, a głównie Tomek będzie robił, no nie ja, ja coś tam pewnie będę pomagać też, żeby przyspieszyć sprawę. Przeważnie jak tutaj coś robiliśmy, jakieś remonty zawsze w domu, to robiliśmy wszystko razem. Ja też łapałam za wałek, czy tam za pędzel, za taśmę malarską i no i wszystko robiliśmy razem po prostu. On oczywiście takie cięższe rzeczy, ja trochę lżejsze, ale też nie ominęło mnie malowanie czy jakieś tam inne sprawy. A wiecie, trzeba różne rzeczy w życiu umieć. Dobra, kochani, to ja tutaj zakończę tego vloga. Bardzo Wam dziękuję, że towarzyszyliście mi w dzisiejszym filmie. Jeśli się Wam podobał, to koniecznie mi zostawcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. Życzę Wam wspaniałego tygodnia i widzimy się w kolejnym filmie w piątek. Do zobaczenia!